Teraz proszę Cię, <laughs> żebyś nacisnął na telefonie przycisk Play. Dlatego tak trudno jest to zrobić samemu. To jeden z częściej wybieranych mini systemów stereo w naszej sieci i ta popularność wcale nie jest dla mnie zaskoczeniem. Od momentu wprowadzenia przez Yamahę na rynek serii pianocraft rozgościła się ona wygodnie w naszych domach, w sypialniach, pokojach dziecięcych czy nawet w kuchniach, wszędzie tam, gdzie brakowało miejsca lub z tego czy innego powodu nie warto było wstawiać pełnowymiarowego systemu audio, wybierano Pianocrafta. Szczerze mówiąc, wcale mnie to nie dziwi, ponieważ to znakomicie wykonane, bardzo dobrze brzmiące urządzenia, oferujące dojrzały i bogaty dźwięk. Mógłbym opowiadać długo, co potrafi i jaką funkcjonalność posiada widoczny na ekranie bohater, ale zrobił to już mój kolega Dawid w innym filmie na naszym kanale. Powiem Wam, jak ta mini wieża gra z konkretnym modelem kolumn głośnikowych, z Bowers and Wilkins sześćset sześć S dwa Anniversary Edition. Brytyjskiej firmy nie trzeba szerzej przedstawiać, natomiast kolumny serii sześćset są na rynku równie długo, co towarzyszący im pianocraft. Cała seria obchodziła niedawno swoje dwudziestopięciolecie, a model sześćset sześć S dwa Anniversary Edition jest właśnie tym jubileuszowym. To kompaktowe kolumny podstawkowe wykorzystujące najlepsze technologie opracowane przez brytyjską markę, takie jak choćby przetwornik średniotonowy Continuum. Charakter dźwięku oferowany przez najnowsze sześćset sześć można określić jako dopracowanie wszystkich najmocniejszych cech poprzednika oraz podniesienie jakości o przysłowiowe oczko wyżej. Mamy więc do czynienia z energetycznym, świetnie poukładanym i zaskakująco przestrzennym brzmieniem. Tonalność nieco różni się od tego, co możemy usłyszeć w pozostałych modelach serii sześćset i lekko skłania się w kierunku muzyki podanej w sposób rozjaśniony, świeży i energetyczny. W połączeniu z elektroniką Yamahy zestaw ten oferuje dźwięk przeznaczony dla wymagającego słuchacza, który ceni sobie przede wszystkim jakość średnich tonów. Zostają one wyraźnie podane na pierwszym planie, dzięki czemu można je docenić w takich gatunkach muzyki jak jazz czy klasyka. Naturalność tego dźwięku świetnie podkreśla dobrze kontrolowany bas. Nigdy nie jest go za dużo, ale nadaje muzyce odpowiednią masę, głębię i dynamikę.
Wysoką jakość brzmienia z pewnością docenią ci, którzy słuchają różnych gatunków muzycznych i szukają sprzętu, który zapewni im balans między wyrównanym, naturalnym graniem a energią i przestrzennością. Pianocraft M C R N sześćset siedemdziesiąt D i kolumny sześćset sześć S dwa Anniversary Edition to połączenie dwóch legendarnych w branży serii. Nawet jeśli w przyszłości właściciel z tego zestawu wyrośnie i, i również z miniwieży Yamaha i zapragnie większego systemu audio, to podstawkowe Bowersy znakomicie sprawdzą się w towarzystwie na przykład Rotela A jedenaście czy Nada C trzy trzy osiem. Pamiętajcie, że przed zakupem możecie posłuchać omawianego dziś zestawu w jednym z dziewiętnastu salonów Top Hi-Fi and Video Design na terenie całego kraju, do czego Was serdecznie zachęcam.